Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy. Albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę, a oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju.
Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą moje grzechy. Duchu Święty, który jesteś duchem mądrości, proszę Ciebie, abyś przychodził do tych wszystkich, którzy będą słuchali tego słowa. Przyjdź i napełnij nas swoim pokojem. Napełnij nas, Duchu Święty, swoją miłością do wszystkich prześladowców, którzy źle nam czynią, którzy nas oczerniają, fałszywie oskarżają. Przyjdź, Duchu Święty, prosimy Ciebie, wołamy. Przyjdź, Duchu Święty, wypełnij nasze serca, tak abyśmy nie odpowiadali złem na zło, ale abyśmy odpowiadali miłością, pokorną miłością Jezusową, pokornym uniżeniem. Wołamy Ciebie, Duchu Święty, zstąp na nas, rozpalaj w nas miłość, miłość do każdego człowieka. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do nas, do tych, którzy będą słuchali tego słowa. Napełnij, Duchu Święty, nas swoją obecnością. Przyjdź, Duchu Święty. Dziś w Święto Trzech Króli chcemy przez moment zatrzymać się i zachwycić fenomenem postawy mędrców. Jak mówi dzisiejsza Ewangelia, mędrcy poszli za gwiazdą, która ich prowadziła. Poszli w ciemno za światłem do Betlejem. Zobaczmy, że podjęli wielkie ryzyko wiary. I pojawia się ważne pytanie: dlaczego mędrcy, mając ustabilizowane życie, podjęli się tak wielkiej wędrówki za Jezusem, pokonując tysiące kilometrów?
Na pewno była to ich wyprawa życia, do której zapewne starannie się przygotowywali. Wcale też nie budziła ona entuzjazmu wśród ich rodaków. Może ich wyśmiewano, źle nazywano, bo kto widział iść za jakąś gwiazdą? Jak można szukać kogoś za jej śladem? Czy to ma w ogóle jakiś sens? Mędrcy uznali, że tak, więc poszli. Poszli i znaleźli. Ludzie poszukujący cel i sens życia pragnęli spojrzeć w cztery oczy Jezusowi, ale także pojawiały się na tej wędrówce chwili, chwile trudne. Był moment, że gwiazda im zniknęła sprzed oczu, ale i wtedy nie zawahali się pójść do Heroda i zadać mu trudne pytanie. Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Przyszliśmy oddać mu pokłon. To ich zapytanie stało się lawiną zdarzeń, bo wtedy nastąpił zwrot akcji, a Maryja, Józef i Dzieciątko wkrótce musieli uciekać do Egiptu. Poraża i fascynuje ich determinacja w podjęciu ryzyka wiary. Tak łatwo się już nie wycofają i z byle powodu nie zrezygnują. Jak zapewnia nas Ewangelia, Słowo Boże, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Jedna definicja odnośnie człowieka mówi, że człowiek to istota stale czegoś poszukująca. Człowiek poszukujący, wszystkiego ciekawy. Ciekawy także i Boga, poszukujący Boga, poszukujący do skutku, aż do odnalezienia.
Mędrcy znajdują Boga. Ewangelista zapisał, że bardzo się znalezieniem Boga uradowali. Cieszą się, bo osiągnęli cel. Człowiek zawsze się cieszy, gdy osiągnie zamierzony cel. Im większy osiągnięty cel, tym większa radość. A znaleźć przecież Boga to najwyższa radość w życiu człowieka. Święto dzisiejszego dnia nazywamy Epifanią, czyli objawienie Pańskie. To światło Boga, Zbawiciela, nie może być ignorowane przez świat. Dzieciątko jest dla wszystkim znakiem od samego Boga. Zwróćmy uwagę na to, komu tak naprawdę objawia się nowonarodzony Syn Boży. Istnieje zaskakująca pewna prawidłowość. Do stajenki betlejemskiej przyszli i w nowonarodzonym dzieciątku uznali Boga ludzie prości, pasterze i ludzie o głębokiej wiedzy, mędrcy ze wschodu. Różnymi sposobami pociąga Bóg ludzi do siebie. Ubogich pastuszków wezwał przez anioła, mędrców przez gwiazdę. Pierwszych przyprowadziło tam wezwanie anielskie, drugich ich głęboka mądrość, która w nowo zjawionej gwieździe nakazała im widzieć znak przyjścia Mesjasza. Pasterzom wiarę w Zbawiciela dało czyste i pokorne serce. Czyste i pokorne serce. Serce nie unoszące się gniewem.
Serce pełne miłości, serce pełne miłosierdzia, pokorne serce dało pasterzom tą wiarę Zbawiciela. Nie serce, które się unosi, nie serce, które paja gniewem w stronę drugiego człowieka, ale serce, które potrafi się uniżyć i być sercem pełnym pokory. Mędrcom ukazała gwiazda pełną wiarę poprzez ich wiedzę. Podobnie zawsze było i potem, podobnie jest i obecnie tu i teraz. I dzisiaj do wiary przyznaje się albo lud prosty, który sercem szczerym i pokornym wierzy w Zbawiciela, albo ludzie o głębokich umysłach, którzy swą myślą i wiedzą doszli do poznania prawdy. Nasza pielgrzymka życiowa jest podobna do ich podróży. Oni podróżowali do Betlejem, by znaleźć tam prawdziwego Boga. My pielgrzymujemy do Betlejem niebieskiego, by tam spotkać Jezusa. Mędrców prowadziła do Jezusa cudowna gwiazda, która przechodziła różne koleje. Raz płonie olśniewającym blaskiem, innym razem zdaje się przygasać, jeszcze innym razem znika z pola widzenia. Gdyby mędrcy w Jerozolimie po zniknięciu gwiazdy zaprzestali poszukiwań, poddali się zwątpieniu i wrócili do domów, to cała ich długa pielgrzymka okazałaby się bezskuteczna. A najtragiczniejsze byłoby to, że od Jezusa byli tak niedaleko, bo w Betlejem, osiem kilometrów od Jerozolimy.
Wszystko jednak zakończyło się szczęśliwie. Kiedy wreszcie odnaleźli Jezusa, mędrcy złożyli złoto, kadzidło i mirę. Ofiarowali Mu cenne dary, a wraz z Nim dar swego serca, pełnego wiary. Bo w tych złożonych darach wyznali wiarę w Jego bóstwo i posłannictwo mesjańskie. Nas także prowadzi do Niego gwiazda wiary. Ale ta gwiazda, jak u mędrców, tak i u nas. Raz chętnie idziemy za jej przewodem, innym razem znowu nie chcemy na nią patrzeć, jeszcze innym razem gubimy na prostej drodze jej ślad. Doświadczamy ich i my, jak mędrcy chwil zwątpienia, choćby po zniknięciu gwiazdy. My także nie możemy się zniechęcać, nie możemy się załamywać w trudnych chwilach naszego życia, w momentach fałszywych publicznych osądów, w chwilach choroby, cierpienia, kłopotów rodzinnych. Bo wtedy właśnie, moi drodzy, Jezus jest najbliżej nas i na nas czeka, tak jak czekał na mędrców, bo Bóg zawsze na nas czeka, bo Bóg chce, byśmy Go stale szukali, bo całe nasze życie to szukanie Boga. A przecież Jezus nas zapewnia: szukajcie, a znajdziecie. Kto szuka, znajduje.